Dzień dobry, nazywam się Wiesław Frankowski, jestem lekarzem stomatologiem z Gdańska, właścicielem kliniki Frankowski Dental. Moją przygodę z implantologią zacząłem tuż po ukończeniu studiów w Akademii Medycznej w Gdańsku, przeszło trzydzieści lat temu. W ciągu tych lat, lat pracy nabrałem doświadczenia i uczyłem się od twórców implantologii. Profesora Brånemarka, profesora Widmarka, profesora Paulo Malo, doktora Aparicio, od profesora Curiego, no i od pani profesor Chantal Malavès. Bazując na wieloletnim doświadczeniu i wiedzy zdobytej w ciągu tych lat, w klinice Frankowski Dental z powodzeniem zaopatrujemy implantoprotetycznie kilkuset pacjentów rocznie. Leczenie tych pacjentów <clears throat> odbywa się dwiema drogami. Do pierwszej kwalifikujemy pacjentów, którzy mają własne zęby, natomiast w miejscach, gdzie kiedyś były zęby, są duże ubytki kostne i brakuje tej kości. Leczymy ich przeszczepami kości własnej metodą profesora Curiego właśnie. Po odbudowie, po kilku miesiącach wszczepiamy implanty i w ciągu pół roku pacjent dostaje odbudowę protetyczną. Druga grupa pacjentów są to pacjenci, którzy nie mają własnych zębów albo mają zęby, które kwalifikują się do usunięcia. Wykonujemy u nich ekstrakcję, implantację i natychmiastową odbudowę protetyczną. To znaczy w ciągu jednego dnia pacjenci <clears throat> dostają nowe zęby. Wiąże się to z poprawą kosmetyki, funkcji i poczucia wartości tych pacjentów. U wielu z tych pacjentów zachodzi konieczność zastosowania implantów zygomatycznych. Implanty zygomatyczne w klinice stosujemy już dwadzieścia lat. Byliśmy pierwszą kliniką w Polsce, która zaczęła je używać. Jako ośrodek ekspercki implantów zygomatycznych Frankowski Dental jest w światowej organizacji zrzeszającej klinicystów zajmujących się implantami zygomatycznymi Zaga Center. Wymiana doświadczeń w ramach tej organizacji spowodowała, że znacznie uległy uproszczeniu procedury implantów zygomatycznych. W tej chwili zabiegi wykonujemy w znieczuleniu miejscowym, a nie tak jak kiedyś w ogólnym. Robimy je dużo szybciej i też dużo mniejsze i jest, są zabiegi też dużo mniej inwazyjne. Implanty zygomatyczne są to implanty specjalne, stosowane wtedy, gdy Jest duży deficyt kości szczęk, szczęki górnej. Zakotwiczone one są dużo wyżej niż są zęby. W kości jarzmowej to tak trywialnie określając między uchem a oczodołem. Używane są do odbudowy pełnołukowej, to znaczy odbudowy całego uzębienia. Aby odbudować całe uzębienie, używamy albo implantów klasycznych. W przypadku, gdy tej kości jest niewiele albo wcale, pacjenci kwalifikują się do przeszczepów kostnych albo właśnie do zastosowania implantów zygomatycznych. Implanty wszczepione i obciążone tego samego dnia stanowią znaczną oszczędność czasu i również pieniędzy dla pacjenta. Pacjent w ciągu jednego dnia jest zaopatrzony w zęby, to znaczy jest powrót funkcji żucia, jest powrót wyglądu i jest powrót kosmetyki. Pacjent ma zęby.